Dlaczego zostałem protestantem? Minęło trzydzieści lat od mojego wystąpienia z Kościoła rzymskokatolickiego. I z tej perspektywy czasowej kilka podsumowujących myśli i wniosków. Po pierwsze, podziękowanie wszystkim chrześcijanom ewangelicznym, którzy wówczas w tamtej sytuacji sprzed trzydziestu lat pomogli mi w jakikolwiek sposób, swoimi poradami, pomocą materialną, pierwszymi sztućcami i czymś do jedzenia, pierwszym pokojem i następnym, w którym mogłem się zatrzymać, ponieważ wówczas właściwie nie miałem niczego. Także jeszcze raz naprawdę serdeczne podziękowanie miejscowym chrześcijanom ewangelicznych, ewangelicznym, wśród których znalazłem się. Po drugie, chciałem powiedzieć, że było to dla mnie przywilejem dołączenie do grona protestantów, ludzi, którzy oddali swoje życie Jezusowi i chcą żyć według Jego słowa, według Słowa Bożego zawartego w Biblii, które dla nas wszystkich protestantów jest najwyższym autorytetem. Będąc w tym środowisku, funkcjonując od trzydziestu lat w środowisku chrześcijan ewangelicznych, nazywanej, nazywanymi szerzej protestantami, chcę powiedzieć, że jesteśmy bardzo różnorodni rzeczywiście. I czasami nieświadomie sami przyjmujemy kłamstwa na nasz temat, kłamstwa z piekła rodem, że jakoby jesteśmy niezwykle podzieleni, nie mamy jedności i nie mamy w pełni objawienia Bożego. Tak jakby ktoś z ludzi w ogóle mógł mieć w pełni objawienie Boże. Bo przecież apostołowie mówią, że po części tylko poznajemy, po części prorokujemy. A więc każdy z nas z jakiejś perspektywy poznaje Boże objawienie. Dlatego również występujące różnice pomiędzy nami.
Chciałem wskazać, że mimo iż tak bardzo różnimy się w drugo- i trzeciorzędnych kwestiach, to jednak mamy jeden wspólny fundament. Co jest tym wspólnym fundamentem? Po pierwsze jest nim właśnie Słowo Boże zawarte w Biblii, które dla wszystkich protestantów na całym świecie jest jedynym źródłem objawienia Bożego. I z tego tytułu jest najwyższym i rozstrzygającym autorytetem. Drugim takim filarem tego fundamentu wspólnym dla wszystkich protestantów jest prawda o zbawieniu z łaski przez wiarę, skrótowo mówiąc. Właśnie dlatego, że opieramy się wyłącznie na Słowie Bożym spisanym czarno na białym w Biblii, wierzymy, że zbawienie jest możliwe w myśl nauki apostołów, którzy przekazali nam Ewangelię Jezusa Chrystusa, a jej głównym przesłaniem jest prawda, że Jezus Chrystus, dokonując na krzyżu doskonałej ofiary raz na zawsze, wszystkim nam wysłużył zbawienie. Mamy możliwość przebaczenia naszych grzechów, pojednania z Ojcem i dostąpienia życia wiecznego. A więc zbawienie z łaski Jezusa Chrystusa tylko i wyłącznie dzięki Jego wyjątkowej, absolutnie wyjątkowej w historii i w całym kosmosie, jako człowieka, który przeżył swoje życie w pełni sprawiedliwie, bez grzechu. Oddał je za nas, abyśmy nie musieli umierać. Czyli zbawienie z Jego łaski przez naszą wiarę, o ile w to uwierzymy, że On to dla nas zrobił. I podejmuj, podejmiemy decyzję w swoim sercu, że wierzymy w to i chcemy podążać za Nim. Trzecim takim filarem wspólnego fundamentu są przykazania. Oczywiście honorujemy wszystkie przykazania, ale pierwsze dwa przykazania są najważniejsze, są fundamentalne.
Przypomnę dla tych, którzy zapomnieli, jak one brzmią, bo one, zwłaszcza drugie przykazanie, jest bardzo charakterystyczne i wymowne. Bóg mówi do Izraelitów, a tym samym mówi również do nas w czasach współczesnych. Nie oddawaj czci innym bogom obok mnie. I drugie, jakby konsekwencja tego. Nie rzeźb sobie bóstw, ani nie czyń żadnych wyobrażeń czegokolwiek, co jest wysoko na niebie, albo nisko na ziemi, albo głęboko w wodzie. Nie składaj temu pokłonów, ani nie oddawaj czci, ponieważ ja, Pan Twój Bóg, jestem Bogiem zazdrosnym. Dochodzę winy ojców na synach do trzeciego i czwartego pokolenia tych, którzy mnie odrzucają. Do trzeciego i czwartego pokolenia. A okazuję łaskę tysięcznym pokoleniom tych, którzy mnie kochają i przestrzegają moich przykazań. Dla wszystkich protestantów to jest oczywiste i nikt nie podważa na pewno pierwszego i drugiego przykazania. Jest to w ogóle nie do pomyślenia, żeby tak się stało. Żeby ktokolwiek mm, obrażał Boga, że będzie czynił jakieś podobizny z Jego wyobrażeniami. Można by wiele jeszcze wymienić, przynajmniej kilka takich ważnych, ale zakończę na, na czwartym takim filarze, który jest również oczywisty dla wszystkich protestantów na całym świecie. Mianowicie jest to prawda, która wynika ze Słowa Bożego, że Jezus Chrystus jest jedynym naszym pośrednikiem między Bogiem a nami. Że nie ma innych pośredników. Bóg nie dał, wręcz pisze apostoł wprost, nie dano nam pod niebem żadnego innego imienia, w którym moglibyśmy być zbawieni, ani też tego, który mógłby pośredniczyć pomiędzy nami a Bogiem.
Kończąc, chciałem powiedzieć, że Jezus, który dał początek swojemu Kościołowi, jest jego głową, jedyną jego głową. Nigdy, nigdzie sam Jezus nie nakazał budowania jednej globalnej organizacji, zwłaszcza na wzór Cesarstwa czy też Imperium Rzymskiego. Nigdy Jezus nie nakazał budowanie jednej organizacji, zwłaszcza hierarchicznej. A ponieważ jesteśmy różnorodni, o czym wspominałem wcześniej, co jest faktem społecznym, to też szanujemy daną nam przez Boga wolność i godność innych ludzi i przyjmujemy ich z, z ich różnicami, czasami z różną interpretacją w kwestiach drugo- i trzeciorzędnych tego samego słowa. Po prostu godzimy się z tym, ponieważ w kwestiach fundamentalnych, od czego zależy nasze zbawienie i cześć oddawana Bogu, co jest kwestią w ogóle priorytetową w Biblii, ponieważ w tych priorytetowych i fundamentalnych sprawach jesteśmy jednomyślni. Dlatego w kwestiach drugo- i trzeciorzędnych, które często wynikają z naszej kultury, częściowego, aspektowego poznania i innych różnic, po prostu przyjmujemy je w pokorze i szanujemy i wręcz staramy się uważać innych za wyżej stojących od nas. Odpowiadając wprost na pytanie tytułowe, dlaczego zostałem protestantem, zadam retoryczne pytanie, a czy w ogóle była inna kwestia? Skoro oddałem swoje życie Jezusowi, uwierzyłem w Jego doskonałą ofiarę na krzyżu złożoną raz na zawsze, której nie sposób powtarzać, nawet gdyby ktoś próbował, co jest w ogóle nieporozumieniem i jest obrazą Bożą tak naprawdę. Próba powtarzania ofiary Jezusa Chrystusa jest to w ogóle nie do pomyślenia w świetle Biblii, w świetle nauki apostołów.
Więc była to dla mnie naturalna droga, ponieważ odkryłem zasadnicze, ważne, istotne błędy w doktrynach katolickich. Nie mogłem dłużej przebywać w tamtym porządku. Dlatego, opierając się na Słowie Bożym, automatycznie znalazłem się w jednej wielkiej rodzinie protestanckiej. I powtórzę jeszcze raz, i jest to dla mnie wielkim przywilejem należeć do ludu Bożego, który skupia się wokół Jego świętej księgi. Jeszcze raz dziękuję i niech Boża przychylność będzie nad wami.